Hiacynty. Urzekł mnie wiosny zapachem, bynajmniej nie w ogrodzie. Spotkałem go zupełnie przypadkiem u przyjaciela na wodzie. Nie byłoby w tym nic dziwnego, bo dom widziałem na wschodzie. Ale ten hiacynt wiosenny kolorem przewyższał w urodzie inne hiacynty podobne. Zdawał się być wyjątkowy, kolor jakby purpurą, nie było przy nim rozmowy. Każdy dech miał zaparty i tylko wzrokiem szerokim to na hiacynty rzucał, to znów niepewnym krokiem stawał metr jakby w prawo, potem metr jakby w lewo. Cisza była dookoła, lekko szumiało drzewo, też jakby to z zachwytu albo z uniesienia. Hiacynt dumny i pewny zapachem swego imienia. A kiedy dzień ten wspominam, wiosną z kalendarzy roztopi ostatnie śniegi. Hiacyntem pola obdarzy.